Przynęty rozłożone, co teraz? Może umówimy się na jakieś hasło. Wiesz, gdybyś czuł, że już nie dajesz rady.
No i co wtedy zrobi?
Nie wiem, uspokoję cię jakoś.
Daj spokój, Geralt. Nie będziesz w stanie. Po prostu miejmy to za sobą.
Mhm. Regis poczuł krew. Trzymasz się?
Jest. Jest coraz gorzej, ale
Dobrze, bo słyszę kolejne.
Wytrzymaj jeszcze, już cię opuszcza. Musisz jeszcze wytrzymać. Za kilka godzin krew zaschnie, jej zapach nie będzie cię. Zabiorę cię stąd.
Mikstura.
W tym stanie nie dasz rady jej przygotować. Pomogę ci. Lepiej ci?
Cóż, szczytową formą bym tego nie nazwał i zapewne nieco mi zajmie, nim dojdę do siebie, ale dziękuję, już lepiej.
Przygotowałem pogłos.
Na pewno zrobiłeś wszystko wedle receptury? Nie pomieszałeś proporcji, czasu ważenia? To ważne. Najmniejsza pomyłka nawet Wiedźmina może drogo kosztować.
Spokojnie. Mam trochę wprawy w ważeniu eliksirów.
No dobrze, w takim razie zaczynajmy.
Przepraszam. Ja tylko na szybko.
Wepchnął się pan w kolejkę.
Ależ, panie hrabio, mam spotkanie. Zaraz ra...
Proszę pana, pan był pierwszy. Proszę, pan usiądzie. Ten pan był tu pierwszy. Rusz się w tej chwili, bo pożałujesz.
A, rozumiem. Nie wiedziałem, że to znajomy jaśnie pana hrabiego.
<laughs> I wtedy kazałem mu zejść <laughs> i ustąpić miejsca, żebyś widział, jaką miał minę. Nieźle mu daliśmy popalić, prawda, Detlafie? I wtedy moja matka, proszę sobie wyobrazić, uparła się, żebyśmy kupili ten młyn. <laughs> Zabawne, prawda? No, <laughs> ale przynajmniej teraz mam co opowiadać przyjaciołom. <laughs>
Wybacz mi.
Co?
O, nareszcie się obudziłeś. Wierzgałeś jak jakieś zwierzę złapane w sidła. Zacząłem się obawiać, że jest po tobie.
Nie było to zbyt przyjemne, ale ważne, że się udało.
Co zobaczyłeś?
Zamordowanie Delacroix nie przyszło Dettlaffowi łatwo. Wygląda na to, że się z nim zaprzyjaźnił. Mimo to go zabił, a ciało poćwiartował. Potem wpadł w furię i oderżnął sobie rękę, którą dokonał morderstwa.
Hmm, bardzo interesujące. I zupełnie niepodobne do Dettlaffa. Widziałeś coś jeszcze?
Widziałem sytuację, w której Delacroix bezinteresownie okazał Dettlaffowi sympatię. To był chyba początek ich przyjaźni.
Skąd ta niepewność w twoim głosie?
Bo to nie było nic wielkiego. Zwykła codzienna sytuacja, przecież wizje miały być związane z silnymi emocjami.
Widocznie w Dettlafie właśnie takie emocje wywołała. Zważ proszę, że później jednak dokonał mordu na Delacroix. Zabicie kogoś, kogo darzy się sympatią, nie może obejść się bez emocji. U nikogo, nawet u wampira. Widziałeś coś jeszcze?
Było coś, co pojawiło się w wizji dwukrotnie. Stoisko Pucybuta. Dettlaff poznał tam Delacroix i wrócił w to samo miejsce po jego zamordowaniu.
Osobliwe.
Kram znajdował się chyba gdzieś w portowej części miasta, a sam Pucybut zachowywał się, jakby znał Dettlaffa.
Hmm, to byłoby jeszcze bardziej osobliwe. Może warto porozmawiać z tym młodzieńcem, choć nie spodziewałbym się rewelacji.
To nasz jedyny trop. Idę pogadać z dzieciakiem. Idziesz ze mną?
Dołączę później, jeśli pozwolisz. Nie czuję się jeszcze na siłach, żeby stąd wychodzić.
Rozumiem. W takim razie odpoczywaj. Wrócę, jak się czegoś dowiem.
Naprzód! Tempo, tempo! Jedź, Płotka! Hej! Rusz się!
Hop, sio!
Jedź, Płotka!
Hop, siup, tam, hop, siup. No ale patrz pod nogi!
Wszystko jest w porządku.
Dalej!
Prawo tutaj jest sprawą prostą. Awantury będą karane chłostą.
Co poradzić?
No tak, tak. Pewnie znowu schlał mordę.
Pucybuci raczej nie pracują w nocy. Lepiej wrócę tu w dzień.
No, to jak to wytłumaczysz? Nieważne, czy leje, czy słońce przypieka przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki.
Nie moja wina, taki mamy klimat.
Ci dam klimat zara. Co rano wylewasz pomyje, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
Wiedźmin. I radzę wam wrócić, skąd przyszliście.
Myślałem, że Wiedźmini to przed potworami bronią, a nie chronią oszustów.
Ten mały jest mi potrzebny. Muszę z nim porozmawiać.
Gadaj sobie z nim ile chcesz, ale po tym, jak mu skórę wygarbujemy. Odstąp!
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo, możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie tam wszystko jedno.
Nie ma takiego bicia. Koniec imprezy!
Nogi ci połamiemy, przybłędo!
Odechce ci się pomagać czy młodocianym oszustom. Razem, na raz, na dwa!
Co? Przeszła ci ochota?
Powolutku, bez nerwów.
Nie ma takiego bicia. Koniec imprezy!
Od lewej go wezmę! Jak ci zaraz jebnę!
No dalej!
Chłopy!
Co to ma znaczyć? Co to za bójki?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie bestii.
A tak, coś słyszałem. A ci tutaj to co?
Utrudniali śledztwo.
Rozumiem. No nic, posiedzą sobie kilka tygodni w ciupie, to im się odechce przeciw księstwu występować. Idziemy.
Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami. Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet.
Interesuje mnie pewien człowiek.
Zaraz, zaraz. Zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko.
Ale ja mam czyste buty.
W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam! No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów. Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd.
Cudzoziemiec. Mmm, coś mi świta. No, nie ukrywam, jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć.
Ile?
Powiedzmy, wystarczy pięćset koron.
Co? Chyba oszalałeś. Na co ci tyle pieniędzy?
No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim, kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły.
Widzę, że masz już cały biznesplan.
A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału.
No dobrze. Może się jakoś dogadamy.
Ale... no... Czy ja wiem? Ale... no... Ale... O, no widzisz? Wiedziałem, że się dogadamy.
Niech będzie. Na tyle mogę się zgodzić.
Piękne dzięki, nie zapomnę ci tego. No dobra, a teraz do rzeczy. Nie wiem, jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie.
Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz, gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś, skąd przychodzi.
No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się, skąd przychodzą klienci, co nie?
Ha, widzę, że marnie wam idzie.
O, jesteś. Lepiej ci?
Tak, dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego Lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, możesz obsłużyć trzy razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją, jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy.
Yy, no, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły.
Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać.
No dobrze, niech już będzie, powiem. Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka.
Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop.
To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze.
Dziękuję, ale może innym razem.